Czym dla mnie jest Jaworzno? Miejscem urodzenia.
Miastem, w którym żyjemy, miastem pełnym energii. I myślę, że teraz fajnie miasto się rozwija, więc, więc coś fajnego w tym kierunku będzie się działo.
Znaczy jest zbiorem wspomnień oczywiście, jak się tu mieszka całe życie, to tak jest. Ale w chwili obecnej wiele się zmienia, więc te wspomnienia na nowo trzeba zbierać.
Było to trudne pytania pani zadaje. Nic pani nie powiem na ten temat.
Miasto to jest, to jest miejscem, które, które jest takim moim drugim domem, tak? Miejscem, które kocham, miejscem, w którym mieszkam i z którego tak naprawdę bym się w ogóle nie przeprowadził.
Za co lubię Jaworzno? Nie wiem, no wychowałem się tutaj, no to jestem związany z tym miejscem. Znaczy tu spędzę całe życie, to nie mam pojęcia.
Nie wiem, no ostatnio bardzo dużo się zmieniło.
Zielony kolor.
W Jaworznie takie jest e, rozbudowane. Jest gdzie przede wszystkim z dziećmi wyjść, za to sobie cenimy nasze miasto.
Jaworzno moje miasto, tu się wychowałam, urodziłam od dzieciństwa i fajne jest, uwielbiamy je, przyjeżdżamy do babci, odwiedzamy i zawsze dobrze się tu czujemy.
Ja jestem pesymistycznie nastawiony do wszystkiego, więc, więc za wiele pani nie powiem.
Bardzo fajnie, dużo atrakcji jest, pełno. Bardzo fajne karuzele są, przede wszystkim zegar to chyba jest. E, można się pobawić świetnie, dużo atrakcji.
E, chyba myślę, że zabawę. No na tym, no na kręciołkach różnych takich.
A lody dobre?
Słucham? Dobre.
Tak. <laughs> W ogóle nie wiemy, nie wiemy, kto dzisiaj jest tak naprawdę. Tak na spontanie przyjechaliśmy.
Przede wszystkim Ira i Urszula.
Akurat no, ja lubię Urszulę. I bardziej mi się jakoś kojarzy z moim pokoleniem Urszula.
To jest specjalne zamówienie, zamawialiśmy to specjalnie przez internet na dzisiejszy koncert. Szykowaliśmy się długo, także mamy nadzieję, że będzie udana zabawa. Dzieciaki też uwielbiają Irę i nie mogły się doczekać.
Daj buzi, daj buzi, daj buzi, daj. Daj buzi, daj buzi, daj buzi, daj. Okna powybijane Swój zaciśnięty szczęk we łbie mi krawi corazon.
Daruj mi trochę słońca.
Dla ciebie goni słońca blask, dla ciebie ja żyję na nieba tle.
No, podoba mi się teraz lepiej zorganizowane w stosunku do poprzednich lat. Jest tak przyjemniej, można powiedzieć.
Zawsze można by było coś do, dodatkowo dorzucić, ale myślę, że i tak, i tak ważne, że można się spotkać, wspólnie spędzić czas, zintegrować się, odpocząć, bo to myślę, że jest też dobry moment.
I bardzo świetnie, jeżeli ktoś nie ma tego Polsatu, bo a nie, to będzie na całym, na... Będzie. Będzie odkodowany, ale w ogóle w takim większym gronie to lepiej się ogląda.
Atmosfera jest
Atmosfera, tak jest.
Można wsiąść, pooglądać, z ludźmi fajnie, wesoło spędzić czas.
Może się zebrać dużo ludzi, znajomych, możemy razem pokibicować.
Bardzo fajnie, jest naprawdę lepiej niż w tamtym roku.
Jeszcze raz.
Jest lepiej niż w tamtym roku.
A tak
Jest naprawdę lepiej niż w tamtym roku.